Dawaj! Jest! Dobra, nie ma, nie! Nie, nie, nie. Jeszcze nie. A lider się już cieszył. Dawać! Trójeczki. Oj, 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 oj! Ej! Ale to wygląda dobrze, pa! O kurwa, 19 speedów. Wracamy. Wracamy, to może być bardzo dobre. Tylko budy. Budy. Pierwsze trzy spiny ma być buda. Raz! Jest i buda, dobrze! Dobrze! O kurwa mać! Dobrze jest, chuj! Dawaj! O, ale pierdolnie, dawaj! Na trzecim bębnie teraz, bum! To mi się podoba. Kurwa, jaki comeback, ba, bum!
Pa, jebnie. A, ale urwał. Ale to było dobre.
To lubię. Wracamy. Us! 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 Aaaa! Tak jest, na to czekałem dzisiejszy cały wieczór. O tak! Bum! O, dobrze, ale się dobrze zdarzyło. Zrobiło. Na trzecim bębnie poprosimy jeszcze. Bum! 4000. Jeszcze ile spinów? 10! O kurwa mać! O! O! Jak da budę tutaj. Ładnie. Teraz by się ten pulsometr przydał. 6 koła, patrzcie, X300 mamy, 6 spinów jeszcze. Kurwa, na trzecim bębnie dawaj budę. Ale jebnie. Dawaj tu. Aj, piątka, jest piąteczka. Siup. Oj, cudownie. Cudownie, moi drodzy, cudo. Cudo. To mi się podoba. Takie spiny mają być. Boom. To jest dobre. Dawaj, 10k. Boom. Pięknie. Ile jeszcze spinów? Dwa. Uwaga! Boom! Tak jest!
Pa, jebnie.
O kurwa!
Ale urwał.
Ale urwał.
Ale to było dobre.
O!
Cyk. Dobra, robimy bonus hunta.